Kto lepiej zbuduje pociąg w modzie Create Minecraft? Jest ze mną Kuba i jestem ja, Kixx. <clears throat> I kto lepiej musi zbudować pociąg? Najpierw wylosujemy sobie <clears throat> z koła fortuny, kto pierwszy zaczyna. Jest 50 na 50 szans, więc losujemy sobie. Mamy koło fortuny, mamy 3 kiksy i 3 Kuby i mamy jedno jeszcze raz, więc losujemy. Ciekawe, co nam wybierze. Kuba, zaczynasz pierwszy. No dobra, no to Kuba, wychodzi na to, że zaczynasz pierwszy. Co mi to jakąś dziurę w dachu robisz? No dobra, więc zaczynamy. Leć tam. Tutaj w ogóle pokażę.
Idę.
Jest ściana i Kuba ma swój własny ten, żebyśmy sobie nie podglądali. I potem oceniamy od 1 do 10, więc ja rozpoczynam się zabudowę. Nie podsłuchujemy, nie pod ten. Dobra, weźmy sobie tutaj najpierw stwórzmy jakiś trochę dłuższy będzie ten pociąg, bardziej luksusowy. No, ładnie wygląda chyba, nie? No, jest git. Zaczynamy sobie budować podłogę. Jakiś taki będzie chyba. Mamy już takie coś zrobione. <clears throat> Weźmy jeszcze tutaj, zróbmy kabinę, no bo chyba jakiś pociąg musi mieć sterowanie, nie? Widzowie, buduję takie szyby. Nawet mogą być chyba, nie? Bardzo fajne tutaj. Chyba jest git. Dobra, buduję dalej. Dobra, ładnie już zrobiłem. <clears throat> Tutaj tylko postawić. Tutaj też jeszcze postawić. Szyby są takie, tutaj się trochę jak schody wyglądają, ale tak się prezentują. Nawet ładny. Teraz jeszcze zajmiemy się luksusem. Jednak rozwalę te drzwi, co tutaj są, bo chcę zrobić wars. Trochę pochodniami to oświetlę i tutaj zaczynam robić jakiś taki malutki wars. Tak będzie się prezentować. Teraz jeszcze trzeba dodać item frame'y, żeby tutaj były jakieś steki, jedzonko. Dla luksusowych pasażerów wódka 100%. Po wypiciu nią są takie objawy. Wszystko fajnie, fajnie. Kurde, co ja poisona nie mam? A, bo nie mam survivala. No i kolejny steczek. Wódka 100%, taki ten, tutaj wars. Weźmy sobie signy, żeby jeszcze oznaczyć ten wars. Wars. Łóżeczka też muszą być, więc też będzie strefa luksusu tutaj przy kierowcy. Co prawda tak trochę mało prywatności, tak przy kierowcy tutaj nie możesz spać. Więc sobie pomyślałem, że tutaj będzie taka ogrodzenie przy tym. I tutaj będą sypialnie właśnie. Pyk, pyk, a pyk, pyk. I tutaj możemy... Dziurę zrobiłem. I tutaj możemy dać sobie sypialnię, czyli bed. Jeszcze tutaj damy beda i takie no... Można powiedzieć, że tak jest chyba nie jest źle. Weźmy tutaj na przykład, zróbmy jeszcze tabliczkę, że to są sypialnie. No, oczywiście sypialnie bez drzwi to nie sypialnie, więc zrobiłem tej drzwi. Tutaj jest wszystko git, to jest steering. Myślę, że chyba już będzie git, lecz jeszcze coś tam poczekam i coś tam jeszcze porobię. Tak to się prezentuje. Nawet fajnie. Jeszcze co bym dorobił, to może jakieś na górze. Mam plan. A, skończyłem już, możesz wyjść na środek.
Idę, idę, idę.
Mój, najpierw mój.
Co za piździk to jest, ale...
No, dobra, zobaczę w środku.
A wejdź do środka, bo jest wars. O kurde! A! Był wars i patrz, patrz co było, tylko zniszczyło, bo klej jak nie da rady tego złożyć innym frame'u. Wódka 100% tutaj.
Ja nie mogę.
Możesz sobie wypić. To jest sypialnia, a tam jest normalnie kabina kierowcy. <clears throat> No.
Okej. Teraz moje. <laughs> Ja wiem, że moje jest dziwne.
Boję się. No. <laughs> Widzowie, najlepszy pociąg jak widziałem chyba. Sigma Boy 67. Disco Adamus. No, moim zdaniem jest bardzo fajny tutaj. <laughs> Da radę tym w ogóle pojechać?
Nie mogę go zmontować.
Nie da rady. Widzowie, Sigma Boy 67 nie da rady zmontować, ale po prostu tak ocenimy. Oceniam 6, 7 na 10, może tak. Nie no, dobra, żart. 5 na 10. A teraz pora na mój pociąg. No dobra, Kuba, dawaj, chodź tutaj. Dawaj, dawaj, Kuba. Gdzie ty jesteś?
No idę.
A, idziesz. O, tutaj. Kuba, patrz, zapraszam na mój pociąg. Widzisz mój pociąg ładny? Jak oceniasz mój pociąg? Wejdź do środka tej sypialnie. I teraz na przejażdżkę nim pojedziemy, bo twoim się nie da. Więc pojedziemy moim na przejażdżkę. Dobra, widzowie, już połączyłem tor, więc lecimy. Dobra, widzowie, możemy lecieć, znaczy jechać. Tak się prezentuje pociąg. Nie no, buta skaczącego nie ma.
No dobra, może widać trochę, że zniżanie. Ja się boję, jak to podjedzie do tego.
O nie tutaj!
O Jezus.
To wiesz co to by tam było. Zaraz koniec toru i by trzeba było się wycofywać. To trzeba usunąć w ogóle, nie wiem po co to dalej istnieje. Dobra, widzowie, zaraz zobaczymy tutaj. Dobra, widzowie, pierwsze wjeżdżanie pod górkę.
Ja nie mogę! Wywaliło mnie z pociągu przez to wzgórze. Zatrzymaj się.
No i dobrze. Czekaj, dawaj.
No zatrzymaj się. Dobra, jestem w tym pociągu gównianym.
Dobra. Fajnie nawet jedzie, na razie.
Wypolerowany.
Nie ma skaczących butów.
Jezus Maria.
O nie, wjechałem do metra. O nie, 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 nie. <laughs> Patrz na Kubę. O kurde, O kurde, dobra.
Idę usiąść, bo to jest niebezpieczne.
Aha, dokładnie.
Albo...
Czekaj, pa.
Ja nie...
Pa.
Wyrąbało mnie z pociągu.
Dobra, ale widzowie chyba... Dobra, jak oceniasz od 1 do 10 mój pociąg?
Nie wiem, 9, 5 na 10 tak samo.
No to tak samo.
Ej, pojedziemy jeszcze innym tunelem w ogóle.
Strasznie metrowym zgaduję.
Takim...
Tu siedzeń nie ma, tylko są same tego. O, usiadłem z drugiej strony, tylko nie będę sterować.
Bedy. O kurde!
O, metro.
O nie, o nie.
Pamiętasz stopę słonia?
<laughs> Pamiętam. Jak nie oglądaliście, znaczy bo ja nagrywaliśmy ten sam odcinek, tylko nam się nie udał. No i to było śmieszne, naprawdę. Ale teraz stopy słonia nie ma. Możemy jechać dalej.
Ja chyba wyrobię. Ja chcę stopę słonia.
O nie!
Co?
No jakbyś nie wiedział... O kurde, wyjeb! No bo uderzyliśmy w inny pociąg, jakbyście nie wiedzieli. I nie dość...
Stopę słonia?
Nie, nie w stopę słonia, w prawdziwy działają... Kurde, wyjść nie mogę. Muszę się do ciebie tepnąć.
Co to za pociąg?
O! Nie, nadal wyjść nie mogę. Nie, bo jakby mam... O, tak. Kurde, człowiek... O! Dobra, już ci mogę. Zderzyliśmy się z innym pociągiem, takim tym co metro, tym normalnym co jeździ. Widzowie, napiszcie w komentarzu, jak podobał się mój pociąg, jak podobał wam się pociąg Kuby, czyli Sigma Boy 67. Nie zapomnijcie wpadnąć na mój kanał, znaczy zasubskrybować mój kanał Kixx Minecraft i wpadnijcie na kanał Kuby, czyli Kubafon.
Co ty gadasz?
Cicho, Kutafon.